Cześć, mam na imię Karolina i opowiem Wam kilka słów o nowej marce, która niedawno dołączyła do naszego asortymentu, Majolika Nieborów. Marka została założona w XIX wieku przez księcia Michała Piotra Radziwiłła, właściciela pałacu w Nieborowie. Po ponad 100 latach, w 2017 roku, jego potomkowie postanowili kontynuować rodzinną tradycję i wznowić działalność manufaktury w Nieborowie. Kilka słów o samym designie. Jest to połączenie tradycyjnego wzornictwa z nowoczesnymi trendami w sztuce użytkowej. Naczynia są zdobione 24-karatowym złotem, a oprócz tego posiadają znak fabryczny z czasów świetności pałacu w Nieborowie i rok założenia. Cały proces produkcji przebiega ręcznie w pierwotnym budynku, dzięki czemu każdy element zyskuje swój indywidualny i niepowtarzalny wygląd. No i tutaj mamy przykłady. Na pozór lekkie niedociągnięcia, uszczerbienia, które tak naprawdę dodają tym naczyniom jeszcze większego charakteru. W kolekcji znajdziecie m.in. filiżanki ze spodkiem, filiżanki na espresso, jeśli ktoś woli mocniejszą kawę, dzbanki na mleko, do cappuccino, do latte, talerze płytkie, talerze głębokie, kubki dla fanów herbaty i nasz unikat, czyli pies Fo, o którym już opowiadaliśmy na naszym kanale. Najlepsze zostawiamy na koniec. Zobaczcie to, prawdziwa perełka. Kilka dni temu przybyły do nas, do naszego salonu świeczki. Limitowana kolekcja. Występują w różnych kolorach, ale w dwóch zapachach. Palo Santo i limonka, bazylia, mandarynka. Z jednej strony subtelne, kojące, a z drugiej strony orzeźwiające, pobudzające. Słuchajcie, na jesienne wieczory jak znalazł. Majolika Nieborów to świetny pomysł na prezent, szczególnie że zbliżają się święta. Producent przygotował dla Was takie piękne, proste, minimalistyczne opakowanie sygnowane logo marki, a oprócz tego umożliwił naniesienie własnych inicjałów na naczynia, dzięki czemu taki prezent będzie jeszcze bardziej spersonalizowany. Wszystkie naczynia możecie obejrzeć w naszym salonie stacjonarnym przy ulicy Lucerny 25 w Warszawie albo na stronie www.9design.pl. Zapraszamy!